I oto nowy środek transportowy w naszym ośrodku. Wielkimi brawami witamy, słuchajcie, nowe auto. Witamy pana starostę, pana Andrzeja Bielawskiego, starosta wschowski. Witamy pana dyrektora Andrzeja Gorynię. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie. Dzień dobry, panie dyrektorze. Szanowni państwo, dzisiaj spotykamy się na okoliczność przekazania specjalnemu ośrodkowi szkolno-wychowawczemu we Wschowie nowego autobusu. Nowego autobusu marki Mercedes. Mercedes, wartość tego autobusu to blisko 400 tysięcy złotych, z czego 250 tysięcy to jest dofinansowanie z PFRON-u. Tutaj pan dyrektor jest z nami, pan dyrektor Andrzej Goniok. Witamy serdecznie, panie dyrektorze. Dziękujemy, panie dyrektorze, za to wsparcie. To powiat wschowski korzysta z wsparcia z PFRON-u w szeregu różnych tam programów. Jednym z tych programów jest tutaj dofinansowanie zakupu tego autobusu. Bardzo cieszymy się, że możemy dzisiaj tutaj autobus w szkole przekazać. Uważam, że w znaczący sposób poprawi zarówno bezpieczeństwo tutaj dzieci, którzy uczęszczają do szkoły, jak i komfort podróży do tej szkoły. Wcześniej dojeżdżały takim już wysłużonym autobusem marki Iveco, które już ma wiele, wiele lat, a przebieg to już nawet nie będę mówił. Dlatego na pewno, jeżeli chodzi o tutaj komfort i bezpieczeństwo, to zrobiliśmy duży, duży krok. Ja teraz, jeżeli mogę, oddam głos najpierw może pani dyrektor, a później panu dyrektorowi z PFRON-u. Pani dyrektor, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem niezmiernie wzruszona tym dzisiejszym dniem, bo czekaliśmy z utęsknieniem na tą chwilę. Powiem, że spotkało mnie w ośrodku bardzo wiele takich chwil wzruszających, wiele spotkań. Dziękuję panu dyrektorowi, panu staroście za wyjątkową wrażliwość na osoby niepełnosprawne i zrozumienie ich potrzeb. Jestem przekonana, że będzie ten autobus służył nam wiele lat, będzie zapewniał komfort naszym dzieciom i sprawiał radość podczas wycieczek, podczas podróży. Bardzo serdecznie dziękujemy i przy okazji mamy taki drobny upominek dla panów, wykonany w naszej pracowni przez nasze dzieci. Taki symboliczny, z wyrazami naszej wdzięczności. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Tak, jak mogę prosić? Tak, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Panie Starosto, Pani Dyrektor, wszyscy szanowni zaproszeni goście. Jest mi niezmiernie miło w imieniu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych uczestniczyć w tym wydarzeniu. Myślę, że ważnym w ogóle dla powiatu wschowskiego, ale przede wszystkim dla uczestników podopiecznych Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego we Wschowie. Zadaniem PFRON-u jest wspieranie właśnie takich instytucji, wspieranie w ogóle osób niepełnosprawnych. Więc bardzo się cieszę, że tutaj we współpracy z samorządem powiatowym, który dołożył własny udział, mogliśmy zrealizować to zadanie. Mogliśmy dzisiaj tutaj przyjechać do Państwa tym wspaniałym busem, który myślę, że będzie służył właśnie tutaj podopiecznym Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, będzie bezpiecznie, będą dzieci mogły dzięki temu busowi bezpiecznie przemieszczać się, przyjeżdżać tutaj do Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, korzystać z wszystkich możliwości, które ten bus będzie, autobus właściwie można powiedzieć, będzie mógł Państwu dać. Życzę szerokiej drogi, wspaniałych wrażeń i szczęśliwych podróży. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Ja tylko kilka słów o samym autobusie. Jest to marka Mercedes, 21 miejsc siedzących, 19 dla osób podróżujących, 2 miejsca dla kierowców. Uważamy, że samochód jest przygotowany z należytą starannością. Komisja, która dzisiaj dokonała protokolarnego odbioru, potwierdziła, że został wykonany zarówno zgodnie z naszymi wymaganiami przetargowymi, jak i z należytą starannością. Więc dlatego dziękuję również pracownikom Starostwa Powiatowego, którzy angażowali się w cały proces zarówno przygotowania dokumentacji przetargowej, jak i nadzór nad realizacją kontraktu i zwieńczeniem jest dzisiejszy protokolarny odbiór. Dziękuję za uwagę. Zapraszam wszystkich uczestniczących w dzisiejszym wydarzeniu do obejrzenia, do
Hurra! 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 Jadę z wami! Hej! Uwaga, jest i Wojtek! Wojtek, hip hip! Hurra! Głośno! Hip hip! Hurra! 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 Ja się cieszę!
No teraz się trzymajcie. Jest poszukiwany pan kierowca. Odtrąbimy fakt tego, że bus jest już w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. O właśnie. No, jest naładowany akumulator, a dzisiaj o prąd niełatwo.